Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wybierz właściwy zestaw przyrządów pomiarowych, które posłużą do wyznaczenia gęstości nieregularnej bryły wykonanej z pewnej substancji. No i zacznijmy od tego, że mamy wyznaczyć gęstość. Wzór na gęstość to D równa się M przez V. M to masa, czyli jakoś musimy tą wagę zważyć, tak? To nasze ciało. Więc tu mamy do wyboru wagę i linijkę, cylinder miarowy i linijkę, dowolne szklane naczynie i wagę, wagę i cylinder miarowy. Tutaj nie ma kompletnie wagi, więc ta odpowiedź nam odpada. Teraz musimy zmierzyć objętość. Objętość nieregularnej bryły, czyli linijka nam się tutaj na nic nie zda. Dowolne szklane naczynie byłoby jak najbardziej w porządku, przy czym na tym nie mamy żadnej podziałki, żeby tutaj coś odczytać. Więc prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D. A dlaczego? Ponieważ na wadze ważymy tą naszą bryłę i mamy masę. Natomiast bierzemy sobie jakiś cylinder miarowy, to tak strasznie się nazywa, ale to każda kobieta ma w kuchni, że to jest po prostu naczynie z podziałką po boku. I bierzemy, nalewamy wody. Powiedzmy gdzieś tyle wody. Ważne jest to, żeby ta nasza bryła cała się zmieściła. I to jest nasza objętość pierwsza, którą odczytujemy. Następnie bierzemy ten nieregularny przedmiot i on nam się tu zatapia w tej naszej wodzie. Musi się zatopić cały. I wtedy odczytujemy tą naszą nową wartość, tak? I obliczamy V końcowe, czyli tam, gdzie było więcej, od tego, gdzie było mniej. I mamy wtedy wyliczoną objętość, którą potrzebujemy do tego wzoru. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.